Cześć, witajcie kochani bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że się nie gniewacie, że w zeszłym tygodniu nie było zbyt dużo odcinków, bodajże jeden, ale na ten czas planuję wam to jakoś wynagrodzić. Przejdźmy sobie do następnej kryptydy lub też zjawiska paranormalnego. Nie wiem, jak to ugryźć, jest to istota zwana Mothmanem, czyli człowiekiem ćmą. Wszystko zaczęło się 12 listopada 1966 roku w pobliżu miasteczka Clendenin w zachodniej Virginii. Tego dnia pięciu mężczyzn na lokalnym cmentarzu przygotowywało grób do pogrzebu, kiedy nagle coś przypominającego brązową istotę ludzką sfrunęło w pobliżu drzew. Przeleciało nad ich głowami, więc mężczyźni byli nieco przestraszeni, ja też bym był. Przerażeni ludzie zarzekali się, że nie mógł być to ptak, ale bardziej człowiek ze skrzydłami. Kilka dni potem w całym regionie zaczęły mnożyć się doniesienia o obserwacjach zagadkowego stworzenia. Do jednej z takiej relacji można zaliczyć wydarzenie mające miejsce 15 listopada wieczorem. Dwie młode pary zauważyły to dziwne stworzenie, kiedy przejeżdżały obok opuszczonej fabryki trotylu nieopodal Point Pleasant. Istota miała wielkie oczy, ludzkie kształty, ale była dużo większa niż człowiek, a na plecach spoczywały złożone skrzydła. Kiedy stworzenie ruszyło ku drzwiom fabryki, pary w panice rzuciły się do ucieczki. Po chwili znów ujrzeli tajemniczą istotę, kiedy rozłożyła skrzydła i niosła się nad wzgórzami, podążając za samochodem młodych. Nawet kiedy pędzili ponad 100 mil na godzinę, nie mogli jej zgubić, aż do granic Point Pleasant. Zgłosili wszystko szeryfowi Millardowi Houseldowi. Ku ich zdumieniu nie tylko oni widzieli to stworzenie tej samej nocy, były jeszcze trzy inne relacje. O 22:30 tego samego wieczora Newell Partridge, mieszkający w Salem, nie mylcie tutaj tego Salem słynącego z czarownic w paleniu ich na stosie, 90 km od Point Pleasant znajduje się miejscowość Salem. Mężczyzna oglądał telewizję, kiedy nagle ekran zrobił się czarny. Dziwny wzór wypełnił ekran i usłyszał głośne, jękliwe dźwięki dochodzące z podwórza. Ich ton podniósł się i nagle wszystko ustało. To brzmiało jak rozgrzewający się generator, zeznał później. Jego pies, bandyta, zaczął wyć i Newell wyszedł na werandę, żeby sprawdzić, co się dzieje. Na zewnątrz skierował światło latarki w kierunku stodoły za sianem, gdzie zauważył dwa czerwone koła, wyglądające jak oczy lub, jak sam stwierdził, reflektory rowerowe. Według niego na pewno nie były to oczy zwierzęcia, co jeszcze bardziej go przeraziło. W końcu pies rzucił się gorejących oczu nie reagując na komendy swojego pana. Partridge wrócił do domu po strzelbę, ale nie wrócił już na podwórze. Za bardzo się lękał. Następnego ranka po bandycie nie było śladu, jedynie ślady po jego łapach, wyglądające, jakby się bawił swoim ogonem. W gazecie przeczytał relację czwórki, która widziała latającego stwora obok fabryki. Jedna z osób zeznała, że widzieli zwłoki dużego psa leżącego na poboczu. Kilka minut później, kiedy wracali tą samą drogą, ciała już nie było. Neville Partridge już nigdy nie ujrzał swojego pieska. 16 listopada szeryf Hassan zwołał konferencję prasową, na której czwórka świadków powtórzyła swą relację. Helsand, znajdujący tych ludzi całe życie, nie miał żadnych powodów, aby sądzić, że go okłamują. Rozgorączkowani dziennikarze, wietrzący sensacyjny materiał, obdarzyli tajemniczego potwora przydomkiem Mothman, zwanego Człowiekiem Ćmą, na cześć postaci z popularnego wówczas serialu Batman. Historia szybko obiegła cały świat. Opuszczona fabryka trotylu w Point Pleasant wydawała się idealną kryjówką dla tej istoty. Jest to teren rozciągający się na przestrzeni kilkuset arów, wypełniony lasami i wielkimi betonowymi kopułami, gdzie podczas II wojny światowej przechowywano materiały wybuchowe. Budynki łączyła gęsta sieć tuneli. Dodatkowo w skład kompleksu wchodziły rezerwat dzikiej przyrody McLean, na terenie którego pełny jest sztucznych stawów, wzgórz i stromych grzbietów. Krótko mówiąc, jeśli jakieś stworzenie chciało się ukryć, nie mogło znaleźć lepszego miejsca. Do wielu miejsc nie sposób było się dostać, a okolice odwiedzali tylko nieliczni myśliwi i wędkarze. Oprócz tego czasem zapuszczały się tutaj nastolatki szukające mocnych wrażeń i ustronnych miejsc dramatycznej schadzki. Można by powiedzieć, Mothman wybrał sobie idealne miejsce do zamieszkania. W tym regionie nie było zbyt wielu domów, ale mieszkańcy jednego z nich, rodzina Ralpha Charlesa, 16 listopada zauważyli dziwne czerwone światło krążące nad fabryką. Znajoma Thomas Bennett też widziała to światło. Przejęta wsiadła do samochodu ze swoją malutką córeczką i wyruszyła na farmę sąsiadów. Kiedy wysiadła z auta, zamarła ze strachu. Koło samochodu, jak spod ziemi, wyrosła postać. Wyglądała to, jakby leżała na ziemi, powiedziała pani Bennett. Powoli uniosła się do góry. Wielka szara rzecz, większa od człowieka z przerażającymi, świecącymi oczami. Kobieta była tak przerażona, że upuściła na ziemię własną córeczkę. Szybko podniosła małą i wbiegła do domu Thomasów. Szybko zaryglowano drzwi, ale na tym nie koniec. Mothman pojawił się na werandzie i przez okna zaglądał do środka. Kiedy w końcu pojawiła się policja, po stworzeniu nie było już ani śladu. Pani Bennett przez kilka miesięcy nie mogła dojść do siebie.
Niezbędna okazała się pomoc psychiatryczna. Co więcej, według kobiety istota pojawiła się też koło jej domu. Podczas tych wizyt było dobrze słychać przerażające dźwięki podobne do krzyków kobiet. Jak wyglądał człowiek ćma? Pewnie niejedni z was się zastanawiają. Na podstawie ponad 100 świadków, którzy widzieli stwora, udało się sporządzić specjalny rysopis. Według niego jego wzrost wahał się od 5 do 7 stóp, czyli około 150 do 213 cm. Był szerszy od człowieka i poruszał się na tylnych nogach, tak jak człowiek. Jego oczy były osadzone blisko ramion. Miał skrzydła podobne do nietoperza, ale latając raczej szybował niż trzepotał nimi. Mimo tego potrafił unosić się pionowo w powietrzu jak helikopter. Świadkowie opisywali jego skórę jako ciemną, szarą lub brązową. Podczas lotu wydawał brzęczący dźwięk. Nie potrafił mówić, zamiast tego słychać było skrzeczące odgłosy, które pani Bennett przypominały krzyki kobiety. Mothman przyciągał wielu ciekawskich. Zjechali się przeróżni łowcy, starający się rozwikłać zagadkę. Najsłynniejszym z nich okazał się John Keel, ufolog, badacz kontrowersyjny w tym środowisku ze względu na głoszone przez siebie nieortodoksyjne. Krótko mówiąc, uważał on UFO za manifestację sił paranormalnych, które od wieków ukazywały się ludziom pod różnymi postaciami. Mógł to być właśnie latający spodek, potwory, demony, anioły, etc. Szybko zgromadził imponującą ilość doniesień o tajemniczych wydarzeniach, które miały miejsce w tej okolicy. Według Keela wszystkie one miały związek z człowiekiem ćmą. I tak na przykład nieopodal Ohio Valley zanotowano kilka przypadków fenomenu zwanego Pallet Grace. Drzwi otwierały się i zamykały z trzaskiem. Przedmioty fruwały w powietrzu, słychać było zagadkowe dźwięki i głosy. Widziano tajemnicze światła unoszące się nad fabryką trotylu, a silniki samochodów przejeżdżających obok często bez powodu gasły. Przypadek awarii telewizora Newella Partridge'a nie był jednym tego rodzaju zdarzeniem. W całej okolicy często psuły się telewizory i radioodbiorniki. Oprócz tego reporterkę Mary Hare, która odebrała ponad 500 telefonów od świadków widzących fruwające światła, odwiedzili kilkakrotnie mężczyźni w czerni. Tajemnicze i jednocześnie tragiczne wydarzenie miało miejsce 15 grudnia 1967 roku w Point Pleasant. Około 5 po południu most Silver Bridge łączący miasteczko z Ohio nagle zawalił się, do wody runęły samochody, zginęło 46 osób. Tego samego dnia rodzina Jamesa Lilleya zaobserwowała 12 świecących kul unoszących się nad fabryką. Również po tych wydarzeniach MIB złożyły wizyty świadkom. UFO, tajemnicze światła i dźwięki, mężczyźni w czerni oraz Mothman. Czy nie za dużo niesamowitych wydarzeń jak na jedno małe amerykańskie miasteczko?
Według Johna Keela okolice Point Pleasant jest oknem skupiskowym tajemniczych sił, które manifestują swoją obecność na tak niezwykłe sposoby. Niektórzy mówią wręcz, że Point Pleasant jest odpowiednim miasteczkiem Twin Peaks. Chociaż trudno winić UFO za zawalenie mostu, to wszystkie ponure i przerażające historie z tych stron wydaje się łączyć jedna sprawa. W roku 1770 indiański wódz Łodyga Cornslek rzucił klątwę na Point Pleasant. Od tej pory za wszystkie nieszczęścia i katastrofy naturalne obwinia się właśnie jego. Czy istnieje jakieś racjonalne, przyziemne wyjaśnienie fenomenu człowieka ćmy? Niektórzy wysunęli hipotezę, że za całe zamieszanie odpowiedzialne są żurawie emigrujące na zimy z Kanady. Świadkowie stanowczo odrzucili tę teorię, nawet sam Keel uważa, że część doniesień pochodzących od ludzi, którzy po wysłuchaniu pierwszych rewelacji w radiu wpadli w panikę, kiedy ujrzeli w nocy sowę przelatującą nad drogą. Mimo to trudno zakładać, że wszyscy widzieli tylko sowy. Istnieje zbyt wiele niezależnych od siebie świadków, którzy widzieli coś, co na pewno nie było ptakiem. W 1975 roku ukazała się książka Kewella pod tytułem Mothman Prophecies, na podstawie której powstał niedawno film pod tytułem w sumie tym samym. 13 lat później w kolejnej książce zatytułowanej Disneyland of the Gods Keel powraca znów do zagadki Człowieka Ćmy. Ostatnio zagadki Point Pleasant badał Rock Moran, który twierdzi, że za Mothmanem kryją się rządowe eksperymenty na ludziach. W Europie również mamy swojego Mothmana. W latach 70. w niemieckiej miejscowości Freiburg zaobserwowano stworzenie, które spokojnie można nazwać europejskim człowiekiem ćmą. Nazwany został Freiburg Schrecker. Na uwagę zasługuje fakt, iż stworzenie prawdopodobnie przyczyniło się do uratowania 9 istnień ludzkich. Wszystko działo się 10 września 1978 roku w kopalni węgla we Freiburgu. Górnicy byli zdziwieni, gdy zastali blokujące wejście do kopalni olbrzymie czarne stworzenie z ogromnymi rozpostartymi skrzydłami. Kilku ludzi próbowało się zbliżyć do stworzenia, musieli się jednak wycofywać, gdy stwór wydawał z siebie ryk przypominający, jak to opisywali górnicy, wrzask 50 ludzi lub odgłos hamującego pociągu. Po mniej więcej godzinie czekania górnicy odeszli i udali się do szatni, mając nadzieję, że zwierzę odejdzie. Jednakże około 8 rano ziemia pod stopami górników zadrżała, co sugerowało, że doszło do potężnej podziemnej eksplozji. Gdy górnicy wrócili do szybu, stworzenia już tam nie było, za to z wnętrza kopalni wydobywał się ogromny słup ognia. Gdyby górnicy weszli wcześniej do środka, prawie na pewno zginęliby w płomieniach.
Interesującym postscriptum do tej niezwykłej historii jest fakt, że w niecałe pół roku od opisanych wydarzeń większość z 9 uratowanych przez zwierzę górników odeszło z pracy. Większość poszła na bezrobocie, niektórzy cierpieli później na zaburzenia psychiki. Z całej dziewiątki w kopalni pozostało tylko dwóch górników, niestety umarli oni dość młodo. Cała historia została opisana w dokumentach kopalni, w której pracowali górnicy. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał i między innymi nim zrekompensuję Wam brak odcinków w zeszłym tygodniu. I co mam jeszcze powiedzieć? Trzymajcie się i cześć!